Kilometrów dla Orlików. Pogoda 19 stopni w zapowiedziach na dzisiaj, przelotne opady deszczu lub mrzawki, ale również będą takie momenty, kiedy wyjrzy słońce. 190 km to jest bardzo długi wyścig, bardzo długi dystans, no i nie jest wcale płaski. Jeśli ktoś myśli, że tutaj na Kaszubach będzie płasko, to na pewno jest w błędzie, bo mamy sporo interwałowych podjazdów, sporo krótkich, sztywnych hopek. No ale takie są Kaszuby, tak więc panowie trzymamy za was kciuki i wierzymy w to, że już wkrótce zobaczymy się na mecie w pełnym składzie. Pytanie do sędziego o ileś czasu do startu. 3 minuty, 3 minuty, zabezpieczenie jest już gotowe, samochody neutralne z napisem Mavic również są przygotowane, wozy techniczne, wasi trenerzy, wasi opiekunowie już się będą ustawiać do wyjazdu za kolumną, a potem jak wystartują Orlicy, 15 minut przerwy ruszają Orliczki i rusza Elita Kobiet. Wielkie wydarzenie w kolarstwie, najlepiej zorganizowane krajowe mistrzostwa na świecie. W tym czasie, w ostatnim tygodniu czerwca, większość krajów, w których kolarstwo jest rozwinięte, organizuje swoje mistrzostwa. Właściwie to jest cała półkula północna, no i w tym Polska, i dlatego tutaj do nas zjeżdżają największe gwiazdy. Mamy naszych zawodników, mamy Narodowy Program Rozwoju Kolarstwa. Dzięki temu mieliśmy tak licznie obsadzone starty juniorskie, juniorek, juniorów, a także jazdę indywidualną na czas, ale mamy również wielkie gwiazdy w światowej elicie. Pan prezes Dariusz Miłek, główny sponsor PZKOL. Witamy, panie prezesie. I prezes PZKOL Dariusz Banaszek z chorągiewką startową. Dzień dobry, panie prezesie. 2 minuty do startu, 2 minuty do startu, kategoria Orlik. 82 zawodników na liście startowej. Zawodnicy jeżdżący w polskich drużynach, ale również zawodnicy jeżdżący za granicą. Panowie, 190 km przed wami, 190 km walki, ogromnego wysiłku, wspaniałych, wielkich emocji, jak sądzę, które dostarczycie kibicom, swoim przyjaciołom, swoim rodzinom, swoim trenerom. No i na końcu spotkamy się z trójką z was, a może będzie was więcej, bo jeszcze Akademickie Mistrzostwa Polski na podium. Dekoracja kilka zaledwie minut po waszym przyjeździe. Kilka zaledwie minut po waszym przyjeździe dekoracja, scena dekoracyjna tam, gdzie składaliście podpisy na liście startowej. Mocno kierownicę, życzymy wam, żeby wiatr wiał w plecy, a ogień rozpalał wasze łydki. Jedna minuta do startu, jedna minuta do startu. Gdzie są kibice w Gdyni? Gdzie są kibice na starcie Mistrzostw Polski Wyścig Orlików? Dariusz Banaszek już przygotowany, z chorągiewką startową w dłoni. Najpierw będzie odliczanie. Od 5 do 1 wierzę w to, że nam pomożecie. Kolarze skupieni na starcie, ale ja wiem, że kibice dadzą z siebie wszystko. Czekam na znak, kiedy będzie 30. 30 sekund Do startu! 30 sekund do startu. Już za moment będzie informacja od sędziego. Zróbcie wielki doping, tak żeby wasza energia towarzyszyła im przez całych 190 km. Gdzie są kibice w Gdyni? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i Dariusz Banaszek, prezes Polskiego Związku Kolarskiego, macha chorągiewką startową. Wyruszyli Orlicy, wielkie brawa! Wyjeżdżają wozy techniczne, a my mamy 10 minut przerwy. Może troszkę więcej, bo już 15 po 12 startują Orliczki i startuje Elita Pań. A zatem, kochani, chwila przerwy. Teraz jeszcze możemy zobaczyć, jak wygląda kolumna samochodów technicznych. Wozy trenerskie, auto z napisem koniec wyścigu. No i za moment, jak wszystkie auta odjadą, jak wszystkie samochody opuszczą strefę startu, zaprosimy na start Orliczki i zaprosimy na start Elitę Pań. Tu kolega sobie nakleił naklejkę nie w tym miejscu, w którym potrzeba. Aleksandra czy Iwona?
Proszę Państwa, ale mamy też w ręce zgubę. Niech ktoś się patrzy, spojrzy na przeguby, czy nie zgubił zegarka.
Może w tych emocjach odbicia braw od kibicowania.
No może, no może, no może. Sprawdzajmy, sprawdzajmy, czy ktoś nie zgubił zegarka. Ja ten zegarek mam przy sobie i chciałbym uszczęśliwić osobę, która już jest zmartwiona, szuka znalazca mistrz twarzy tej osoby, która zgubiła ten zegarek. A więc jeszcze raz.
Żeby to nam się połączyło ładniej, żeby efekt synergii zagrał. Jak tylko machnięcie jest bandy dla Was przygotowane od naszych sponsorów.
A jak jest moc w kibicach, to jest moc.
Uwaga, uwaga, halo Włodku, bo tu jest istotna informacja.
Tak.
Uwaga, zawodniczki, na ulicy Świętojańskiej niebawem, niedaleko od startu jest pożar samochodu. To nie znaczy, że wyścig się nie odbędzie. Wyścig się odbędzie, ale musicie zwrócić na to uwagę, tak więc ścigamy się na ostro kawałek dalej. Przejeżdżajcie obok tego samochodu, droga jest udrożniona, ale trzeba na to zwrócić uwagę. Ulica Świętojańska koło Urzędu Miasta w Gdyni. Pożar samochodu. 3 minuty do startu. 3 minuty do startu. Zapraszam panów prezesów. Dariusz Banaszek, prezes Polskiego Związku Kolarskiego. Dariusz Miłek, prezes zarządu CCC, sponsor Polskiego Związku Kolarskiego. Panie prezesie, jak się panu podobają tegoroczne mistrzostwa?
No, mistrzostwa chyba najpiękniejsze w historii. Pierwszy raz na skwerze Kościuszki. Cieszymy się bardzo. Organizacja jak perfekt na najwyższym poziomie. Mamy pogodę, miało padać, nie pada. Później ma być jeszcze lepiej, ma być słoneczko, więc połamania kół dziewczyny.
I to powiedział Dariusz Banaszek, wielkie brawa. Prezes PZKOL. Związek nam się rozwija, panie i panowie, jak widać na zapleczu, specjalna strefa. Mamy chorągiewkę startową, sprawdzamy tylko, ile jeszcze do startu, panie sędzio. 2,5 minuty, to jeszcze mamy czas, to teraz Dariusz Miłek. Bardzo proszę, panie prezesie, sponsor główny Polskiego Związku Kolarskiego. Nowe władze, wygląda, że to jest nowa jakość PZKOL.
Dzień dobry Państwu. Życzę miłego oglądania. <laughs> Dziewczynom życzę dobrych wyników, dojechania do mety, szczęśliwego. No cóż, mamy Mistrzostwa Polski, mamy mistrzostwa, które są transmitowane w telewizji, mamy mistrzostwa, mamy nowego sponsora związku, dodatkowo oprócz naszej firmy wspierany związek będzie teraz Orlen. Także cieszymy się bardzo z pozyskania. Myślę, że tyle słońca w Polskim Związku Kolarskim jeszcze nie było. Dziękuję.
To jest, panie i panowie, dobra wróżba na przyszłość. Tyle słońca w PZKOL jeszcze nie było. Myślę, że pan prezes zadowolony. To powiedział Dariusz Miłek, szef firmy CCC, sponsor główny. W tym roku dołącza firma Orlen. Kochani, to już ostatnie chwile przed startem. Dziewczyny przygotowane, zwarte i gotowe, skupione na rowerze. Skupione. Wiatru w plecy, ognia w nogach wam życzymy. Za chwilę będzie znak, sygnał, który powie nam, że jest 1 minuta do startu. Czekamy, a kibice w Gdyni przygotowują się do tego, żeby przekazać trochę swojej energii kolarkom. Na 3, 2, 1 wielki doping. 3, 2, 1! Tak to robimy w Gdyni na Mistrzostwach Polski na szosie. Ja myślę, że dziewczynom należy się większy niż facetom. 3, 2, 1!
Jedna minuta pozostała do startu. Wielkie emocje w Gdyni. Czekamy na Was, dziewczyny, na mecie. 126 km do pokonania. 126 km, wyścig orliczek i wyścig elity. Tak jak mówił Włodzimierz Rezner, kiedyś 9 zawodniczek na starcie. Dzisiaj proszę spojrzeć, jak liczna grupa kolarek w elicie i wśród orliczek już z tytułami mistrzowskimi na imprezach w randze Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy. 30 sekund do startu, 30 sekund do startu. Ostatnie 5 odliczamy, tak żeby nas dziewczyny słyszały. Halo kibice w Gdyni, 3, 2, 1! Dla nas to jest taki sprawdzian i test przed wyścigiem Tour de Pologne, który rusza 29 lipca, ale dziś Gdynia i dziś Orliczki. 5, 4, 3, 2, 1! Wielki doping! Teraz wozy techniczne. Wozy techniczne. Chorągiewka wraca. Wozy techniczne, trenerzy, opiekunowie, ci wszyscy, którzy mają prawo znaleźć się w kolumnie wyścigu, wyjechali na trasę, kochani, no i wrócą za kilka godzin do nas, bo trasa wiedzie po pięknych kaszubskich drogach, górkach i pagórkach. No i około godziny 16 będziemy mieli finisz pań na mecie w Gdyni. Oczywiście wcześniej informacje z trasy będą się pojawiać w eterze, będą się pojawiać w głośnikach na terenie naszego miasteczka kolarskiego, miasteczka Mistrzostw Polski w kolarstwie szosowym. W międzyczasie tak zwanym zachęcam do tego, żebyście odwiedzali naszych partnerów, przyjaciół. Można obejrzeć strefę Polskiego Związku Kolarskiego. Bike Expo.